Kolejny tydzień musimy uczcić kolejną gwarancją, tym razem zmiennokształtna karta 96. No i jedziemy, liczymy, że będzie coś dobrego. Jest to jakiś facet chyba. Zaczynamy od Mukiele, a razem z nim jest Diani na SPO. Okej, ciekawe, ile ta Diani jest w ogóle warta. Zaraz się dobierzemy do tego i zobaczymy. Pani Diani 100 tysięcy coinsów. No niestety liczę na coś lepszego. Spróbujmy jeszcze raz otworzyć paczkę ze zmiennokształtnym 96. Na dzień dobry jest pani Girma, a razem z nią jest pani Ból. O ja pierdolę. Gwarancja Shapeshiftera 96. Jak to będzie wyglądało w tym przypadku? Dostajemy jakiś dziwny kolor karty. Bramkarz, Portugalia. Zaczynamy od Diogo Costy. No dobra, a z kim on będzie? A będzie on z João Nevesem! Co to za double walkout jest, ty? A w środku jeszcze Diani, Okocha i Milito. No także paczka wygląda bardzo fajnie.